Księży Młyn w tej chwili to jeden wielki plac budowy. Rozpoczął się kolejny etap przebudowy Księżego Młyna. To prace warte przeszło 61 milionów złotych. Znajdujemy się w miejscu, gdzie trwają dwa największe z remontów w tej chwili toczących się, przy Przędzalnianej 49 i 51. Właśnie tutaj powstaną kolejne mieszkania dla naszych najemców, wyposażone we wszystkie elementy konieczne do normalnego funkcjonowania, ciepłą wodę, ogrzewanie miejskie, ale co najważniejsze, powstaną również przestrzenie dla prowadzenia działalności gospodarczej. I tak w tych dwóch famułach to trzy powierzchnie o wielkości około 120 m2, gdzie przedsiębiorcy będą mogli prowadzić swoją działalność. To nie tylko to, bo właśnie w tych remontowanych obiektach powstanie również łącznie 170 mieszkań. Powstaną klub sąsiedzki, poczta, restauracja, czyli konieczne zaplecze dla przestrzeni rozrywkowej, estrady, która znajduje się tutaj na terenie Księżego Młyna. Szanowni Państwo, koszty tych dwóch inwestycji, które tu są w ramach projektu drugiego etapu Księżego Młyna, to 12 milionów złotych. To 31 mieszkań komunalnych w tych inwestycjach. Jeśli chodzi o całość inwestycji, to 170 nowoczesnych mieszkań w 29 budynkach i budynkach gospodarczych, które tutaj się znajdują.